Halo, kurwa.
Siema.
O, dobra. Ty już odpaliłeś?
No.
To cześć widzowie, ja jestem Fikusek ze mną z nami.
Siema.
<laughs> Nie wiem, bo mnie przycięło i tak się zdziwiłem.
Ej, to nie jest ta mapa.
Musi to. Dobra.
Ej, wieżyczki są.
Tak, widzę. Mam nadzieję, że teraz w ogóle jest ekran, kuźwa, u mnie. Dobra, więc tak.
Ale bez sens, ziomek. To jest na pewno ten poziom trudności.
No to jest najprostsze. W sensie najtrudniejsze, no.
To... No właśnie, no bo coś te wieżyczki tak jakoś dziwnie H P, wiesz, tracą. I nie wydaje mi się, że to jest ten poziom trudności, który chcieliśmy, nie?
Dobra.
Tak, że no.
No, zmieniałem.
Dobra, jebać. Ej, kwiaty trzeba zbierać, zbieraj kwiaty. Dobra, to jest generalnie odcinek z bossem. Będziemy bossa wielkiego, najlepszego bossa w grze pokonywać, jak coś.
A ja pokazuję nową klasę.
Mhm.
Chyba. <laughs> Mam nadzieję, że się nie popierdolę.
O, i to jest ten boss. Pada się?
Podoba się boss. Najlepszy.
Kabel szukaj, szukaj kabel. Tam jest kabel.
Najlepszy epicki boss. Ej, ogólnie jak my ostatni raz to graliśmy, to prawie godzina, nie?
No.
No.
Masz tam kabel, idzie po suficie. Ej, nie mamy zwiadowcy, super, nie? Naprawdę fajnie. Coś teraz szukaj kabla by, po ciemku. A, ale my jesteśmy dobrzy w dobieraniu postaci, no.
Dobra, tam jest. Co ty na jeden kabel, a na drugi? Albo nie, bo się wypierdolimy.
Nie, bo to tak nie zadziała i tak masz falę przy jednym. Chodź najpierw do tamtego.
Jakiego?
Tego tu. W dziurkę.
I do innego ode mnie.
No bo tu jest taka dziurka, mi się wydaje, że tu będzie szybciej.
Tylko do tamtego też jak będziemy musieli iść. Chyba że tu gdzieś się to połączy.
Cicho, cicho.
Dobra, nie spoileruj, co?
W moim pistolecie jest sto sześćdziesiąt ammo, jak coś.
Ty, co to jest za rabbit?
To są enemy.
Pierdolę sobie ode mnie. Nie wiem.
Weź to rozwalaj może, co?
No co cię bije?
Bo ich to bije, nie? To latające. Ej, bo nas jest trzech, nie?
No już sobie...
Czterech już. Zrobiłeś...
Tak, pier-
Weź private lobby, kliknij.
Dobra, kikujemy ziomków.
Nie, nie klikuj już, kliknij po prostu private. Najwyżej, kurde, ten.
Tylko znajomi.
Najwyżej wyjdą, nie?
Dobra, szybciej będzie z nimi, jasne.
No, o co mi chodzi, że... Żebyś następnych nie dobierała, ale ten...
No i może... To jest chyba max cztery.
No ja jakby wyszedł, to już następnego nie dobierze, nie? Ta.
Dobra, widzowie. Dajcie suba, jajka w górę. To dzisiaj Volcanos.
Ta. Wbijajcie nasze bo słabe wyświetlenie ostatnio.
Nie, to wczoraj było Volcanos.
Co to jest za kulka śmieszna? Dobra.
Nie wiem, co mam grać.
Y, jakie tu są te? Jest tutaj opis misji, jakie tu są do zdobycia te? Nie wiem. Materialsy tutaj chyba jest to ta sól, co chce, nie? Tak bardzo. Ta rzadka sól. Bo to jest to właśnie...
Zobaczę.
O, hakujesz to już?
Uda. Nie, to jakiś ziomek chyba kliknął.
O, to nikt z nas tego nie pokaże, jak się hakuje, fajnie. <laughs>
A, ja nigdy tego nie hakowałem w ogóle.
Nie widziałeś nawet. Ty wiesz, za co lubię tę grę? Patrz tu na przykład, nie? Leży se flara zielona i, leży, i są kamyczki, nie?
No.
I jak to fajnie ten światło załamuje, wiesz, że każdy kamyk robi cień.
A, no, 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 no.
To jest zajebiste.
Fajne.
Spoko. Dobra, to jest ten.
No.
Kapsuła desantowa.
Dobrze, że to dobrze zrobili. A śmieszne jest to, że ta gra jest bez ray tracingu i w ogóle takich cudów, nie? To jest po prostu dobrze zrobione. Co my trzeba zrobić? Co my trzeba zrobić?
Te jaja takie trzeba przerzucać.
A nie trzeba znaleźć tego? Eee, Taki jaja. No jo, ale już jest to? A jest!
No, no.
Dobra, ja pierdzielę. Ej, tu jeździ dron. Trzeba wypierdolić. Najgorsze jest to, że ja mam miotacz ognia, a miotacz jest chyba najgorszą bronią na elek- no metalowe enemy, nie?
Nie wiem, czy tak działa, ale...
Coś schodzi.
O. Dobra, jest.
Aha, wybuchło mi w ręce, nie? Nie pokazałem nawet, bo mamy typów w teamie.
Jakie gówno ci wybuchło w łapę?
No to, co trzeba tym ten, nie? To rzucać te jajka.
Może wybuchnąć?
No bo jak już się skończy, już połączysz linię, to już nie potrzebujesz więcej, nie?
Aha. Dobra, dobra, cześć.
Dobra.
I patrz.
Hakuję to, patrzcie, jaki fajny. On ma na plecach R T X-a.
Ale to w ogóle...
Kolorowego, z R G B.
Zajebiste.
No. Jest fajnym gościem. W takiej skrzynce mieszkał.
Ale muza teraz leci. O kurwa, co to spada z nieba?
Ja nie mam żadnej.
Takie tun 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 tun.
Dobra, teraz to jest w ogóle misja, w której chcemy wykraść skarbiec, a ten skarbiec to właśnie był ten... Tam, gdzie widzieliście na początku tą kopułę o pancerzu, takim pancerzem, nie?
Ta, to dużo. A, tylko że to nie jest zwykły skarbiec.
A my musimy zhakować najpierw takie dziwne rzeczy, no.
Jeśli się okaże, że bez kitu, kuźwa, no, no owszem. Ej, plecy.
To jest nasz bot, ty. I cześć, że nasz teammate zhakował bota, a ja strzelam do niego. No to już jest...
Ja też.
No bo ja się czuję niepo... No i do dupy z tymi graczami, bo się czuję tak niepotrzebny i w ogóle nie mam co robić, nie? Biegam jak debil. Gówno.
No w poprzednim odcinku no, z czterema ziomkami to się wyjebaliśmy, no.
Dobra, ja, bo oni to robią, nie? Ja bym poszedł po następny kabel.
Hmm, pewno.
W ogóle no faktycznie tego jest więcej, jak jest więcej graczy. Bo w chuj idzie tego.
No chyba.
Ty coś leci, czekaj, poczekaj, bo tu spadnie meteor.
Nie biegnę do ciebie.
Gdzie ty jesteś?
No nie wiem, na górze są sobie. Ja nie wiem, czy ja mam do ciebie iść, czy kurwa, nie?
Nie widzę cię.
Gdzie?
No ja idę po ten drugi kabel już.
A, dobra.
Co to jest? Ej, znalazłem króliczka wielkanocnego.
A, właśnie nie mówiłem.
Chcesz zobaczyć?
No widziałem go już. Powiedział, że to jest przeciwnik.
Nie. Co? Mam go w ręce. Pa. O.
No dawaj go do miola.
No ja. Ciekawe, czy on da jakieś nagrody, nie? Gdzie jest ten miul?
Do eventu jakoś.
Miał tu przyjść. Czy on może przyjść w końcu?
Nagrywam.
Ej, bo musimy tam jakoś przejść, bo to jest wyjście, nie?
Daj go do muła.
E, tam na lewo. Trzeba iść, tu meteor spadł akurat, nie? A to jest przejście, nie? Wrzuciłem do mula. E, I patrz, i to tędy trzeba iść, nie? Tak pojebało to przejście teraz.
No chociaż jest widoczne, widzę.
Pojebane, nie?
Dobra, kwiatki zbierajmy.
No.
To nie jest ten sam? Nie, no dobra. Robociki.
Właśnie nie wiem, nie? Ej, snajpy są. Ej, powiem ci tak, ten miotacz ognia sięga do tych snajperek.
No widzisz? Tam marudziłeś przed odcinkiem.
Ej, bo to jest ten krążący, sorry. Dobra. Hakujesz to?
No.
Dobra.
No myślę, że to jakaś animacja będzie, a tylko fiuta tam włożyłem.
No, to akurat ja, ale fajne jest ten. To się nazywa, fajne jest hakowanie dronów. Niektóre się da, nie? Tak jak tamci ich hakowali, to jest fajne.
No, no, no.
O, spam spadło.
A, widzę.
Weź jakoś bud zbuduj platformę czy coś tu. Nie za wysoko? Oła. Tamtym w ryj ziomek. Dobra. Dobra. Jak to się...
Weź to po całej.
A. Jedno jajeczko.
Gdzie jest ten muł jebany? Ty się fajny kolega.
Dziwnie rzuciłem to, ale dobra. O, drony latające.
Jeszcze dwa kwiaty, masz może?
No jeszcze jeden.
Teraz kuźwa, no już napierdalę się.
Nie, bo jestem skupiony na trzęsieniu ziemi, kurwa, no nie wiem jak ci to powiedzieć.
Dobra jest.
Masz ja?
No.
Dobra, fajnie. Oła, minigun dostałem.
Ty tam można tego ziomka kliknąć już, nie? Wiesz.
Idę.
Dobra, idę.
Kurde, mnie może być do dupy słychać w sumie, teraz tak pomyślałem. Nie, nie można, o co ci chodzi.
Dajcie dwa kwiaty, no.
Jakiego? Aha, ten co hakuje, no hakuje.
No bo kliknąłem teraz.
Jakie dwa kwiaty?
I to, you know.
Nie. Aha, no ja mam je w E Q. Już?
No. Cieszę się twoim szczęściem.
Dzięki. Znaczy twoim w sumie, bo ty chciałeś. Ej, dobra, czekaj, tu w ścianie powinna być ta, a on już wziął, czy nie? Powinna być ta perła.
Ha!
Radny.
Właśnie widzowie, jeżeli potrzebujecie perłę...
Jest.
Ej, ja jeszcze ani razu tej perły nie dostałem, tak szczerze.
Ta, ta, tak zdobywać perły.
Jak my to robiliśmy, to mnie wyjebało, nie? Więc wiesz.
No ja wiem, ale... I tak miałem tam jakieś kiedyś grosze, więc ty to też miałeś. Kiedyś kupowałem już te perły, nie?
No to pewnie.
Ale właśnie nie, nie wiedziałem skąd.
No ale my w kuźwa wtedy trzy perły chyba wzięliśmy.
No, pięćdziesiąt z tego było, jak, jak ciebie wywaliło.
No, ale w sensie, że odłamki. Ja na pewno jeden od, od...
Ta, Hackermany odcinek jest dzisiaj.
A co to za jajo w ogóle tu? W majonezie.
To są... nie wiem.
Nie wiem, tu mi się coś jakieś dziwne gówno świeciło, wiesz?
O, że na suficie było takie ten i spadła z tego kulka.
Nie, tutaj.
Ej, tu coś jest. Co to jest? Ej, mam to, co to jest? Mam jakąś część.
Nie wiem, czy co jest.
Patrz, tak, widzisz taką rurkę w ręce mam, widzisz mnie?
Gdzie ty kurwa jesteś? Ja nie wiem, którym to jesteś tutaj. Tutaj.
Na dole.
Dobra, tutaj, no.
Żółty jestem, <laughs> ziomek. No i patrz, jakaś rurka, nie?
No widzę.
Nie wiem, co to jest za rurka.
Nie wiem, co chcesz z nią zrobić.
Nie mogę tego tu wsadzić, wiem to. A to jest wybuchowy.
Kur...
Ej, nie mogę wsadzić tej rurki tutaj. Nie wiem, masz rurkę, kurwa. Ej, ono jakby ma taki obudowę, takie no dookoła świeci, nie? Nie wiem, jak to kopułę, o, nie?
No, no.
No do czego to jest? Nie wiem, pierwszy raz widzę.
To są przedmioty wsparcia. Nie, to jest kurwa działko po prostu. No. Hmm.
Działko, co?
Ja nie się.
Dobra, w każdym razie zahakowało to i to też już nie działa kopci. Mm.
Wyłącz pole siłowe skarbca. Idziemy do skarbca.
Teraz trzeba wrócić do tego skarbca. Więc dawaj, bo oni już pewnie wrócili.
Gdzie jest wyjście?
W ogóle został już nam tylko jeden teammate, tam to słyszę.
Gdzie jest w ogóle wyjście tu? A.
E, no, przez te kurde rozwalone syfy.
Jedno tam.
Dobra, idę za kablem. Tu jest.
Dobra. Mamy epickie działko.
Hmm, ciemno tu. Nic nie widzę, panie.
A.
Masz światło. Dobra, jak to się...
No.
A, trzeba było rozjebać tamten, nie? Dobra. Wywalam to. Wywalam zapasowy akumulator. Jeszcze jeden. Teraz razem to szybciej. Tu, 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 tu. Yy, pancerzyk.
A co się wyłącza?
I teraz to jest, to nie jest skarbiec, ten trójkąt, co tu wisi. Tylko to jest jeszcze ostatni boss. Więc teraz się dopiero będzie działo.
No.
Jak dźwięk jakby stłumiło. Dobra, i tu jest nie można chodzić, bo to jest elektryczna strefa. Dozorca się nazywa. Dobra, trzeba wejść do tych na rogach, pamiętam.
Tak. Dobra, ja jeszcze te maski będę napierdalał.
No mam wyjebałem, tak szczerze, bo w sumie miotacz ognia, jak mi jakaś przed ryjem przelatuje, to i tak ginie.
Tak.
Ja się dobra. Może nie aż tak fajnie, jakbym chciał tego. I mało tego ammo do miotacza. Chyba mamy trochę nitry, bo zbierał nasz team i my. Więc powinno coś tam być.
Dobra, paznokcie to tam zostało, więc jak to piźniemy, to to kurwa z jajem, no.
Do zrzutu. Ja wrzucam sobie ten, nie? Mam nadzieję, że nie na głowę jak zwykle, nie? Zrzut ammo. I właśnie Miula bym tu chciał, bo ja z mam od Miula dwadzieścia procent pancerza, to ja bym chciał, żeby on tu był. Chodź tu, gościu.
Kuźwa. Ej, coś trzeba mu bić, czy nie, jak to wygląda?
Nie wiem. Jo, weź coś, coś ogarnie, nie wiem co było, ja nie wiem co. Co, co, macki? Nie. Nie wiem, no chyba nie.
Ja nie ma oko.
Aha! No to ja nie mam z tej strony zasięgu, to każdy fajnie jakby z teamu był gdzieś indziej, nie? Gdzie jest ten Mule? Tutaj.
Serio, to jest tak mały zasięg tego pancerza? Kurwa, bez sensu.
Dobra, coś tam się zepsuło, ale...
I nie ma tych wieży, tych snajperek, to jest fajne.
A, to jest inna lokacja trochę.
No, zupełnie inna mapa, bo wtedy to było na tych fioletowo-niebieskich takich, a teraz jesteśmy na solnych. Biomie, w sensie, o, biom.
A, no, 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 no. Ej, gdzie ty masz to ammo gówno? No dobra, już widzę.
Tu. Wypuszcza drony. O, snajperki jednak.
Wykrakałeś.
No i nie mamy już teammateów, nie? Jak coś, jesteśmy w dwójkę. Dostałem coś w łeb.
Poddał się, kurde, mentalnie.
Weź to granatnikiem tam pierdolni, co? To na niebie.
Nie wiem, czy shotgun nie bije więcej, tak szczerze X D.
Nie wiem, ja wiem, że ja tym moim ogniem nie dosięgam, nie? A pistolet nic nie bije. Dobra, bije. To może z pistoletu jednak. Nie no, mam już, nie mam kewa. Tu trzeba bić dozorcy.
Dobra, leży. Oczko się otworzyło.
Aha. Tylko oczywiście nie z mojej strony, jak zwykle.
To pobieg.
Nie no, ty tam sobie poradzisz, ja strzelam z tych innych pojebanych rzeczy. No ja też słaba broń na nich, tak szczerze. Mega mało bije. Się boję, jakby to był wyższy poziom trudności, co się działo.
Dobra, ostatni.
Aha, dziura jeden na jeden. Co się dzieje? Kurwa, snajperki.
No i tak to jakoś wygląda.
Ała! Wyrwałem full siłą, mnie. Co ja jestem w ścianie? A nie, to jest to. Chowam się za dozownikiem broni. Dostanę w pizdę. Nie, no spierdalam.
Nie, u mnie chyba jest git.
Co? Ja dostaję po ryju, może dlatego ty masz git, nie? Muszę samo znowu zabrać. No dawaj. Oła! Tam po łbie znowu. Giń. Najgorszy boss świata. I to jest w ogóle finałowy, nie?
Kurwa.
Tak się fabuła kończy, nie?
No to była chyba koniec chyba, no.
To był ostatni, no. My już go robiliśmy, bo fabułkę, fabułkę, no co to za fabuła? <laughs> No, grę za sobą. Teraz to tylko takie dodatkowe. Po prostu luźne bieganie, kopanie, ulepszanie się coraz bardziej postaci.
Ja praktycznie nie ulepszam. Ale teraz oklep jaja dostałem, no. To git. Kurwa, wow, jak bije.
No bo cię trochę przysmażyłem, że tak powiem, żebyś się opalił. Wiesz jak jest.
Dobra, dzięki.
Nie ma sprawy. Jeszcze jedno musi oko gościu dostać i będzie git.
Wejdę.
A ty tu co? Coś się spal.
Bo oko zamknął. Z której strony teraz jest to oko?
To palę.
Ła, kur...
Pa, go palę, ale go jaram, ale go jaram. O, ammo się skończyło, czekaj. Schował oko. Aha, z jedną H P. Kurwa. Nie mów, że cała fala musi być. Nie, zabiłeś go.
No, zginąłem.
A. To ja, czekaj, bo nie wiadomo, co się wydarzy, a nie chcę powtarzać <laughs> tego, to sobie podniosę cię później pozwolisz, nie?
Fuck. Więc.
Teraz jebnie. Właśnie, jakbym teraz zginął w taki sposób, to bym, no, nie był usatysfakcjonowany, nie?
Ja też.
O, otwiera się klapa. I to jest safe. W którym będzie tylko chyba małe gówno. O, to są schody w ogóle. Ej, tego nie było na ostatniej. Czy było tak?
Nie wiem, podnieść to.
Dobra, i to jest jakieś ogniwo do miula. Nie widzę nic, trzymając to w ręce. Miul, weź chodź. Też coś masz właśnie. Co to kurwa?
Nie wiem.
Gdzie jest miul?
No i że to sobie wezmę.
Tu jest miul.
Do domu.
Nie można tego wziąć, bo nie, nie brał tego.
O, ja w sumie idę do rakiety, nie?
Dobra, klikam ucieczkę, nie?
No, dawaj, nie ma co.
Gdzie to jest? Nie mogę. A to ty kliknij. A ty masz to gówno.
Do bazy idę.
No dobra.
No więc tak wygląda ta postać, ten boss, epicki, save. A także nasi teammateci, nie?
No.
Oni się poddali, a my wygrywamy grę.
No tak, ja w sumie nie wiem, czemu oni sobie poszli. Nikt nie zginął. I po prostu wyszli.
O, na, ko na kolację poszli.
Może ich porozłączało, nie? Chociaż nie było nigdy problemów z rozłączaniem. Przynajmniej ja nie doświadczyłem.
Żeby chłopa ci na banie zrobiłem.
No i spadłeś do lamusie. Nie noś tego, bo z tym siedzi dwa na godzinę i tego widzisz, nie da się wziąć.
Kurwa, jeszcze tu muszę... W... Dobra, jebać, jebać.
Nie mam do miotacza i to jest przypał. O, palę się!
Nic mi to nie da, że to wezmę.
No.
Achievementa. Mm.
A kto ja? Nie no, ja te patrzałeś, przecież nie ma takich. No i kapsułka i spadamy. Łatwiutka misja, ale bardzo satysfakcjonująca. No jak to robiliśmy za pierwszym razem, nie było tak łatwo, nie?
No no.
I rzucę sobie bombę. O kurwa. Um. No ja bym nie chciał w tym stać, bo zginiemy obaj naraz, nie? Więc ja czekam, aż to się otworzy i wtedy kliknę zapalnik. To jest tak, kurde... Aha, i tak wybuchło. Czy nie?
Nie, tak teraz granatnika.
Aha, dobra. To żeś mnie zesrał i nie odpaliłem tej bomby, no. <laughs> Ale fajnie się wrota zamykają, naprawdę.
A możesz się na mnie spojrzeć kiedyś?
Nie. Mówię wam.
<laughs>
Dobra. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do subów, komentarzy, łapków i w górów tylko. Albo tu też w sumie jak komuś się nie podobało. Ale niech zostawi i obejrzy do końca. I napisze, dlaczego się nie podobało. O, i zostawi subskrypcję. O, i zostawi, jest ten Spring Bunny, że zebraliśmy.
I...
I dwanaście pereł.
I kupi tanie linie lotnicze do Amsterdamu.
Nie wiem czemu, o co chodzi, czy to jest jakiś żart, czy co, ale mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć, nara.